Drodzy widzowie, witajcie w kolejnym odcinku.
This is Raven. We're approaching the safe house.
Wracamy tam, gdzie skończyliśmy. Tak jest.
Roger that, ma'am. Patching you through to him now.
It's a pleasure to finally meet you, one oh six. The Horizon Corporation had you locked away for a very long time.
Task Force dwadzieścia siedem. Tak jest, nasi sojusznicy. Zajebiście ekstra.
They must be frightened now that you're free.
I tak. Ale przepraszam, drodzy widzowie.
You want vengeance.
Przepraszam. Z tej strony Aleksander Sentinel Forge.
So do we.
Witam w następnym odcinku. Ludzie.
Welcome to Task Force two seven.
Ale kurczę, no nie mogę, no po prostu miło mi się zagrało i już, już kurczę, po prostu nie mogę, nie mogę się nawet normalnie przywitać, przepraszam. Ale tak, jak widzicie, wracamy do odcinka, druga część, ta jest. I jak widzicie, jesteśmy już w bazie i nie tylko, nie zwykłej bazie, ale naszej bazie, a bardziej Task Force dwadzieścia siedem, tak jest, jesteśmy ich częścią. Siema stary. I de facto co jest najciekawsze w tej grze, to jest to, że właśnie to jest nasza główna baza, tu się właśnie wszystko dzieje. Możemy wybierać się na misję, możemy wybierać wyposażenie, a nawet nieraz będziemy mogli przywołać sojuszników do gry.
Let's get you properly suited up.
Czyli po prostu będziemy mogli na przykład przy, mieć w misji na przykład wsparcie, wezwanie wsparcia możemy wezwać. Miło, wszystkie takie rzeczy. I teraz tak. T F, wszystko pod T F, będziemy pod nich, jesteśmy jednym z nich, więc no sorry, ale jesteśmy jednym z nich, nie ma mowy, że my byliśmy inne. I jak widzicie, tu są różne inne skiny, skiny przebrań, Change Outfits i mamy tutaj na przykład zakazane informacje i tak, sto sześć, tak wyglądamy. I tak będziemy wyglądać na my.
You're one of us now.
Tak jest, jesteśmy jednym z nich.
We have a mission ready for you. A raid on a Horizon facility, similar to the one you escaped from. When you're ready, head to the briefing room and we can get started.
Spoko, proszę pani, jednak na razie idziemy po zbrojowni, do zbrojowni. O. Mamy pancerze, nie pancerze. Mamy również po prostu możliwości tutaj chodzenia, o, i znajdywania nieraz fajnych rzeczy związanych z naszą bronią. Supplies. I jak widzicie, mamy tutaj dużo, dużo rzeczy. Nawet do rzucania rzeczy związanych z na przykład rzeczami. I widzicie, tutaj jest redaktor, redaktor. Bo informacja, musimy przejść na hardzie. Nawet jest minigun, więc no w grze po prostu będziemy się dobrze bawić na różne sposoby.
Mamy pistolet. Mhm. Grey wolę. I na wszystkie bronie związane z tym. Tak jest. Chcę. I tak samo tutaj zróbmy. O. Jest. I de facto, czekajcie, zobaczmy, czy jest. Udało się. Nie. Trzeba jeszcze raz. Grey. Na wszystkie z tym związane bronie. Będziemy mieli po prostu już automatycznie tego jego skina. Albo grey, szarego. No po prostu. I teraz widzowie, jak widzicie, to jest nasza baza. Tutaj mamy symulację. Wejdziemy do symulacji, bo de facto to jest związane naszym, no, no można powiedzieć nie zadaniem, ale chcę, żebyście zobaczyli, co mamy tu. Możemy tutaj robić. Jak widzicie, mamy symulację. I de facto to jest po prostu tryb hord. Horda. Nieskończoność, survival, against, albo damy survival lub hordę. Dobrze, damy na przykład office i na przykład jak gramy na hardzie, to na hardzie. I de facto chciałem w tym odcinku również pokazać wam, co tu możemy robić, co możemy tu znaleźć. Supplies. Tutaj, gdzie widzicie te, to się pojawią wrogowie. Nie chcemy tego.
What the fuck was that? Got eyes on subject one. Son of a bitch! We got a man down!
Kurczę, w headshoty chcę strzelać, ale nie mogę. Eee, tutaj jestem. Oni to słyszą. Ale ładny headshot.
Hey, asshole!
Cicho być. I teraz zróbmy koniec. Supplies. Możemy wybrać se rzeczy do tego, ale co jest najciekawsze? Tak jest, mamy Task Force, czyli po prostu jak będziemy już więcej mieli e, pieniążków po prostu podczas rozgrywki, podczas tej głównej gry będziemy mogli przywołać sobie wsparcie i de facto wsparcie mega duże. Możecie mi powiedzieć, co oni chcą teraz robić, bo trochę ich nie rozumiem, drodzy widzowie, bo o, wróg. Nieraz niestety mogą być, jak widzicie, trochę się pojawiać jakieś błędy, ale to już niestety nieraz coś takiego się dzieje. Ale spokojnie. O, mamy nasz karabinek.
Boże, co ja tak lamię? Udało się. Ładnie, udało się. Udało się, drodzy widzowie, fajnie. Udało się trafić. Co ja tak lamię? Ja pierdziu.
Chem light out. He's on the run. Get down!
A dzisiaj chyba odcinek Survival będzie tylko, ale później następny już odcinek będzie z kampanii. Tak, będziemy przechodzić kampanię, będziemy przechodzić wiele, wiele innych rzeczy. Ale tak. Zobaczmy, czy mogę coś wy... Widzicie, niektóre są związane z misjami, ale mamy możliwość zobaczenia sobie. Jest, mamy nawet mieczyk, ładnie. Misja redaktyk, czyli po prostu jeszcze nie mamy informacji, na jakich misjach trzeba znaleźć. Czyli po prostu jeszcze misji nie ma, ale jak widzicie, mamy różne oddziały z różnymi broniami. Wow. Minigun w tej grze jest bardzo fajną rzeczą. Patrzcie trochę, trochę na to. To jest bardzo fajny pomysł z tym minigunem. Nie mówcie, że my też takiego... Tak, e... fajnie. Ale tak.
Jesus! We got a man down! Watch my back! Moving up! Cover! Moving up! Hey, I think we got a man down! Breaking a chem light! Son of a bitch!
Udało się?
It's one zero six!
Wow, udało się. Ale spowolnienie. Spowolnienie, spowolnienie. Ładny strzał. I teraz przydałoby się możliwe nam wsparcie. I mamy nasze, nasze Task Force. I oni będą nas wspierać. I de facto, jak widzicie, mamy informację nawet, kto jest kim. Ja pierdziu, jakie dziady. Ale tak się głośno mi zrobiło w słuchawkach, przepraszam, to widzę. Kurczę, z czego ci wrogowie już traplują? Niewielu naszych chyba już zostało. Tak, mam zakładnika, ale... A. Jest swój.
Nice. Przydałoby się H P. H P, H P, H P, H P, H P. Nie ma. A jest armor. Dodatkowo kupimy, niech będzie. Fajnie, że możemy podnosić tutaj noże w tej grze. Gąbki na pociski się nasi wrogowie się zrobili w moim pancerz. Kurde, co ja tak próbowałem nas? Wow. Nice. Bardzo ładny strzał. Bardzo ładny strzał. Nie, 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 żadnych tam bam, bam, bam. Nie ma. Do drugiej rundy, dopóki nie mam wsparcia. Nie mogę mieć wsparcia. Szkoda.
We got a friendly down! Up with the fire! Oh no! Watch your fire! Hostage! Come light out! Over here! Over here! Grenade out! I'm on the move! Grenade! Get behind some! Got you now, bitch! Come light out!
Więcej nie dostaliśmy. Miło, naprawdę. Bardzo miło, że tylko połowę życia. Ciii, przyjacielu, cicho. Proruch dla was. Wcelować w głowę. Proruch, proruch. Pro tip dla was, drogi. To jeśli uderzycie, możecie od razu go waszego wroga wziąć jako tarczę, więc miło. Dwóch w cenie jednego. Miło. Nie. Gdzie ten karabin, który tu był? Jest idealnie. Jest idealnie. Jest idealnie. Rzuciłem go, żeby po prostu znowu go złapać. No drogi przyjaciel, miło. De facto to jest fajna rzecz. Polecam. Zawsze łapcie jakiegoś przeciwnika. Macie takie darmowy armor. Leć, przyjacielu. O! Trafiłem do środka, miło. Zobaczmy, jak nam dalej pójdzie. Nie mamy więcej możliwości broni, ale mamy wsparcie, miło. I mamy... Czego tam dziady prują? Mamy sojuszników, ale naprawdę, czy dziady z czegoś prują?
Pierdziu, z czego oni pruli do nas? Eee, health kit? Nie możemy niestety. Dobra, jedziemy dalej. O, czekam. Naprawdę czekam, no. Uuu. Supresor jeszcze dostałem. I mamy snajperkę. A jednak nie.
Grenade out. Grenade out. Throwing a chem light. Cover me, moving in. Changing mag.
Change mag. Zmieniam amunicję. Nie mówcie lepiej, chłopaki, bo ja słyszę.
Grenade out.
Słyszałem przeładowanie strzelby.
Moving out. Breaking a chem light.
A jednak nie strzelbę. Supplies. Dobra. Teraz apteczka, nie żaden team. Bo jakoś sobie radzimy. Fajnie tam się chłopaki są, ale niestety pomoc jest niestety słaba, bo to początkowe jedynie jednostki, które możemy z Task Force dwadzieścia siedem dostać. Ale jak widzicie, gra ma różne tryby. Tryb y, hordy, tryb survival.
I shucks, someone breached the perimeter. Man down!
I mam lepsze pytanie, czemu tutaj jest tylko... Aha. Jeden. Bo było ciężko opancerzone. No.
Miło. No spoko giereczka. I jak mówiłem, fajnie. No dzisiaj chyba będzie tylko tryb survival, ale spokojnie, w następnych odcinkach będziemy przechodzić resztę tej gry. Ale tak. Jakbyście chcieli, link w opisie. O kurczę, tutaj już mamy specjalne oddziały jakieś. Eee, ja pierdziu, tutaj muszę ubrać, znaczy włączyć latarkę. Mają bardzo słabe główki. Bardzo słabe główeczki. Opancerzenie na głowie bardzo słabe, mają maski przeciwgazowe. No i już. Po kłopocie. I tak, tutaj już, już tutaj daję se wsparcie. Nawet jeśli początkowe poziomy mają, to jednak ich wsparcie. Lubię ich. Już ich polubiłem. I zaraz, zaraz o tym powiem też. Drodzy widzowie, zapomniałem wspomnieć, że w trybie horror lub survival mogą być też przeciwnicy z następnych misji i widzieliście też, są w grze również zombie jakieś. Bardziej nie zombie, bardziej mutanty, ale też są. Nadasz mi się, przyjacielu. Trafiony. Mm.
Watch my back, I'm loading. Turn around. Press up! Frag out!
Drzwi się rozwaliły i mogę przejść, fajnie. Serio? Żołnierze bez hełmu przychodzą i się dziwią, dlaczego dostają na szybcika bum bum w łeb. Mam nadzieję, że <clears throat> podczas tego gameplayu po prostu nic nie widzę tutaj e, po mojej <clears throat> lewej stronie, jak widzicie, jestem po lewej stronie, kamerkę mam. I de facto widzę, że jest bardzo dobra opcja z tą kamerką w tej grze, bo de facto niczego nie zesłałem. Po prostu w lewej stronie nic mi się nie wyświetla, więc dobrze. Ustawiona kamerka. Teraz tak. E...
Team, be advised, target is on the run.
Dobra. Return to safe house. Ok. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Eee, co mogę powiedzieć? Kurczę, to już było już... No ej. Restart to... Return to safe house. Czemu było restart? Może nie zdążyłem nacisnąć, dobra, nieważne. Wracamy do naszej głównej bazy. Tak jest. I jak widzicie, to co mieliśmy wyekwipowane, ekwipunek, jaki mieliśmy przed wejściem do tej miejscówki, dostaliśmy po prostu takie zostało to razem z nami, więc to jest bardzo fajna informacja dla nas. Weźmy S M G. I tak jak widzicie, każda broń może być modyfikowana, możemy mieć e, bez ża- żadnego, jak widzicie, no po prostu, kurde, stok, po prostu rękojeści, czy rękojeścią. Tak to się nazywa, rękojeść, czy... Nie wiem, już przepraszam, możliwe, że się pomyliłem, ale ważna jest sprawa, że jest po prostu możliwość. I tak, jak widzicie, to jest po prostu nasza cała baza. I co jest najciekawsze, tu są misje, ale to jest najważniejsze bardziej. To. Tutaj są wszyscy nasi wrogowie. Pokażę z ich likwidacji.
Dostajemy informację, że ich zlikwidowaliśmy lub dostaniemy na przykład jakąś broń czy amunicję czy coś takiego, bo to oni są właśnie związani z głównymi wątkiem, jak i pobocznymi misjami i jak widzicie, jest ich masa i każdy fajnie wygląda. Niektórzy to snajperzy, niektórzy to różne oddziały, że tak powiem, i różnie wyglądają, więc widzicie, mamy co robić w tej grze, więc fajna rzecz, fajne zadanie i de facto po prostu, no, możemy się tu bardzo dobrze w tej grze bawić. Nasza postać trochę, nie, czekajcie, gdzie ja chciałem, już się pomyliłem, a, tędy chciałem na razie wyjść. No. I taki protip dla was, informacja. Jeśli chcecie wiedzieć, ile wykonaliśmy w misji, to de facto tutaj, jak po wejściu będziemy zawsze widzieli coś nowego. Tu będzie się zmieniało pomieszczenie co chwilę. Coś nowego będzie w tym pomieszczeniu pokazywało się. To jest taka fajna informacja. I de facto, no, to tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Z tej strony Aleksander z Sentinel Forge. Do zobaczenia w... już niedługo w następnych odcinkach. Taki krótki odcineczek teraz był, ale de facto to jest początek, że tak powiem, tej serii z tą grą, bo de facto no, będziemy różne gry grali, jak mówiłem, ale de facto też będziemy rozgrywać się w różnych tytułach i rozgrywać się na różne możliwe sposoby. Dziękuję za uwagę, z tej strony Aleksander z Sentinel Forge. Do zobaczenia już wkrótce.